Szczęść Boże, witam serdecznie. Dzisiaj kolejny dzień, Ewangelia według świętego Jana, siódmy rozdział. Szczególnie może zwróćmy uwagę na zakończenie tego fragmentu. Możemy tam przeczytać między innymi takie słowa. Zamierzali więc go pojmać, jednakże nikt nie podniósł na niego ręki, ponieważ godzina jego jeszcze nie nadeszła. Cała ta sytuacja i nie tylko ten fragment Ewangelii nieustannie przypomina nam o tym, że pojawiały się przeciwności na drodze Pana Jezusa, ale On właściwie nie zwracał na nie uwagę, ponieważ, uwagi, ponieważ wiedział dobrze, że przyjdzie odpowiedni czas, kiedy on się wypełni, kiedy nadejdzie jeszcze Jego godzina. Jego godzina, czyli śmierć na krzyżu i zmartwychwstanie. Tego nie rozumieli ani uczniowie, tego nie rozumieli Jego przeciwnicy. I myślę, że to, co dla nas jest ważne dzisiaj, szczególnie w tej sytuacji, którą też my przeżywamy, to jest uświadomienie sobie, że na drodze wiary będą się pojawiały przeciwności. Jak mamy je pokonywać? Mamy je pokonywać w ten sposób, że mamy ciągle mieć świadomość, że jesteśmy w rękach Pana, że, że Pan Bóg nieustannie troszczy się o nas, nawet jeżeli nam się wydaje, że ta sytuacja wymknęła się spod kontroli i że się boimy, lękamy, wyrażamy to w różny sposób, tego też jesteśmy świadkami, to musimy ciągle wracać, że do, do właśnie do tego punktu. Jestem w rękach Boga, On mnie zna, On mnie kocha, On ze mną podąża. To, że ja tego czasami nie widzę, a zwracam uwagę przede wszystkim na to, co jest przeciwnością na, na drodze wiary, to nie oznacza, że, że Pana Boga nie ma przy mnie. I to jest ta nadzieja, której potrzebujemy. Przypomnieć sobie właśnie to. Zapraszam serdecznie do tego, abyśmy dzisiaj pomodlili się Psalmem trzydziestym czwartym, żebyśmy odmawiając kolejne linijki tego psalmu, znaleźli właśnie tą nadzieję, która jest nam potrzebna dzisiaj w przeżywaniu tego dnia, tej sytuacji, w której jesteśmy. Bóg jest z Tobą. Kolejny krok wiary to jest uwierzyć w to, że jesteś w rękach Boga i że On jest przy Tobie. Wszystkim życzę dobrego wieczoru i szczęść Boże.